Konferencja MetaVerse za Wami, kryptowalutowa niedziela za nami, pora zacząć kolejny Crypto Newsflash. Crypto Newsflash, czyli dziesięciominutowy odcinek wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Cześć, z tej strony Mike. Zaczynamy odcinek. Ustawię sobie tylko tutaj oczywiście dziesięć minut zegareczka. Dodatkowo, dodatkowo już nawet odliczanie leci. Dodatkowo przestawiam stronę i zaczynamy od wiadomości. Na początku giełda Kanga. Słuchajcie, jeżeli chcecie oglądać Fame M M A szesnaście, to już w najbliższą sobotę, to możecie oczywiście wygrać dziesięć kodów. Jest konkurs darmowy, dostęp premium do tego broadcastu. Oczywiście dodatkowo, jeżeli płacicie z Kanga Pay, to jest dziesięć procent zniżki. Jeżeli ktoś ma się ochotę, ochotę pośmiać z tych walk, to może sobie nabyć. Przechodząc sobie dalej, Bank Centralny Tajlandii uruchomi pilotaż C B D C, ale nadal nie jest zainteresowany kryptowalutami, czyli C B D C tak, kryptowaluty nie. Projekt mBridge dla przelewów transgranicznych został właśnie zakończony pilotażowo. No i teraz, i teraz pomimo, że tłumią kryptowaluty, to dodatkowo będą robić C B D C. Chyba o tym odcinek trzeba będzie zrobić. dziewięć lat temu powstał pierwszy bitko-, bitomat. Niektórzy to nazywają bitcoinomat w Stanach, czy w ogóle to się nazywa Bitcoin A T M, czy Crypto A T M. Na świecie w tej chwili jest trzydzieści osiem tysięcy osiemset cztery. Kiedyś jeden coffee shop w Kanadzie, a teraz prawie trzydzieści dziewięć tysięcy bitomatów. Żeby zna-, zobaczyć, jak wyglądają bitomaty i generalnie, i generalnie ile ich jest na świecie, jest taka strona, oczywiście na stronie Kryptonarodu link znajdziecie. To jest oczywiście coin A T M radar kropka com i do tego tutaj są na pierwszym miejscu Stany, na drugim Kanada, Hiszpania, Salwador. Co ciekawe, Polska na szóstym miejscu i to nie jest ranking inflacji. sześćdziesiąt dwa procent hodlerów Dogecoina jest na zysku, e, gdy z-, m, pojawiają się znowu nadzieje, że w Twitter zintegruje Dogecoina, także cena wzrosła dziewięćdziesiąt osiem i pięć setnych, pięć dziesiątych procenta po tym, jak Elon Musk kupił Twittera. Tak naprawdę jeszcze zmian żadnych on za bardzo nie wprowadził, po tym, że pozwalniał tam połowę ludzi. E, sam s-, dodał sobie Chief Tweet, czy Tweet of, Chief of Tweet, chociaż chyba tam było Chief Tweet, tak mi się wydaje. Sprawdźmy sobie, sprawdźmy sobie Elona Muska. Elon Musk, nie, Chief Tweet, nie wiem skąd oni wzięli Chief of Tweet, tak jak mówiłem. Zobaczymy, czy faktycznie on nie sam nie kupił, z grupą kapitałową wczoraj o, na niedzieli było o tym, o tym rozmowy. A Hongkong może zra-, zla-, zalegalizować detaliczne inwestycje w krypto poprzez publiczne konsultacje. Nie wiem, czy wiecie, ale w Hongkongu retail nie może inwestować w kryptowaluty i może się to zmienić, a dzięki temu może być dostęp do rynku chińskie-, chińskiego. I okazuje się, że E, tamtejszy S E C e, chce wypuścić publiczne konsultacje, które pozwolą detalicznym inwestorom handlować kryptowalutami. Także oczywiście będą mieli o, oni dostęp poprzez E T F-y, tak? No i generalnie zobaczymy, zobaczymy co, co, co tam się wydarzy. Oni to nazwali tak, cel, który nazywa się Sustainable and Responsible Development. Jeśli chodzi oczywiście o sektor cyfrowych tokenów, no i miasto planuje listować E T F-y. No zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczcie, tutaj jest informacja. Poczekamy. A okazuje się, że zweryfikowani użytkownicy Twittera zapłacą za swój status. Taka informacja się dzisiaj pojawiła z samego rana, że ten niebieski, niebieski znaczek, który mówi, że jesteś zweryfikowanym kontem, może kosztować już niedługo dwadzieścia dolarów miesięcznie. Kolejne źródło przychodów, czy faktycznie? E, co ciekawe, zobaczcie, firma chce miesięczną subskrypcję, tak cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dla trzech, dla trzech użytkowników, tak, aby odblokować dodatkowe funkcjonalności, a z kolei taka Twitter Blue Subscription to będzie, to będzie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tak. Obecnie użytkownicy będą mieli dziewięćdziesiąt dni na zapisanie się do tej nowej funkcjonalności. No zobaczymy. E, tu Elon napisał, zobaczcie, że cały proces weryfikacji jest teraz przebudowywany i to jest, i to jest bardzo fajne, to jest bardzo fajny temat, tylko oni chyba, e, bo to nie jest ten, ten, ten znaczek, tylko Twitter Blue to chyba jest co innego. Mi się wydaje, że Twitter Blue to jest jakaś tam dodatkowa funkcja platformy, tak? E, a, a że w Twitter Blue będzie weryfikacja za dwadzieścia, czyli generalnie nie, że każdy, bo można, generalnie jeżeli ktoś chciał się zweryfikować na Twitterze, to wie, jaka to jest droga przez mega. Ja już podchodziłem dwa razy i dwa razy otrzymałem, otrzymałem komunikat po jakimś czasie, twoja weryfikacja została odrzucona. Tyle. Przechodząc sobie dalej. Mołdawia zakazuje wydobycia kryptowalut w obliczu kryzysu energetycznego. E, oczywiście państwo położone na terenach historycznej Besarabii podjęło środki nadzwyczajne w celu zmniejszenia zużycia elektrycznego. No raczej chyba tam za dużo osób tych kryptowalut nie wydobywa. A bank P K O prezentuje N F T związane z dziełami sztuki, słuchajcie, czyli N F T-ki w metaversie. Tokeny będą powiązane z pracami Kai Renkas. Pierwszy raz w życiu słyszę. Wszystko jest oczywiście związane z akcją dwudziestopięciolecia bankowości prywatnej P K O. Pracę będzie można zobaczyć w galerii P O Pay i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście P K O weszło, Poczta Polska weszła. Jeśli chodzi o temat Poczty Polskiej, co ciekawe, ja się zapisałem za późno, ale po kilku dniach dostałem maila, że nie wszyscy wybrali N F T-ki. Mogłem wczoraj odebrać swojego Augusta Zygmunta.
Charles Hoskinson zaprasza Dogecoina do bezpłatnej migracji na Cardano. Proszę bardzo. Dogecoin powinien być łańcuchem bocznym na Cardano. Doge, to już mówiliśmy o tym, że cena wzrosła, także Hoskinson próbuje teraz przyciągnąć, przyciągnąć na Cardano. Tak naprawdę Dogecoin, z tego co wiem, to jest chyba kopany w merge miningu z Litecoinem, więc tak naprawdę nikt chyba samego Doge'a albo prawie nikt nie kopie. Przechodząc sobie dalej. A jak się potoczyła akcja Fortune Favors the Brave rok po tym, jak był, była reklama, mm, była reklama z Mattem Damonem. To jest oczywiście krytyczny artykuł. E, jeśli chodzi o wolumeny tradingowe, to spadły one o około dziewięćdziesiąt procent. No i tu macie informacje, tak, fakty, tak. E, giełda miała trzy i dwie dziesiąte miliarda dolarów średniej siedmiodniowej listopa-, pierwszego listopada, ale spadła do trzystu siedemdziesięciu dwóch milionów. No i oczywiście tutaj, e, ta reklama zachęcała użytkowników, a to jak się to się stało, to się stało i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kronos spadł do zero dziewięćdziesiąt sześć, tak, no teraz z zero dziewięćdziesiąt sześć, ja miałem jednego dolara ustawioną cenę sprzedaży, e, i zero jedenaście. Co ciekawe, słuchajcie, a, a inwestowali między innymi siedemset milionów dolarów, e, żeby zmienić Staples Center na crypto dot com Arena, e, dla, na dwadzieścia lat oczywiście, tak, dodatkowo LeBron James i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No zobaczymy, co tam z tym wszystkim będzie. I teraz zbliżając się już do podsumowania, szybciutko sobie spojrzymy na rynek. Szybciutko sobie spojrzymy na rynek. E, I generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o rynek, to tu wczoraj był wachlarz Satoszowa, który tam za bardzo sobie na razie zagrzędliśmy w zasiekach. Jak to mówią, zagrzęźlimy w trzęsawisku i czort teraz karty rozdaje. No zobaczmy Dogecoina. Dogecoin już po jedenaście centów. Wybicie było, są trzydziestominutówki, nawet na piętnaście, no to przejdźmy sobie na dniówki, jak to będzie wyglądać. No ale tutaj to oczywiście widać. Widać, że Dogecoin cały ten spad-, spadek odrobił, ale no na razie jeszcze do tych szczytów, nie mówiąc już o tych szczytach, nie mówiąc o, o tych szczytach siedemdziesiąt cztery centy. Kolejny mój błąd, siedemdziesiąt pięć miałem ustawione. Idąc sobie, idąc sobie dalej, a gdzie mnie ta moja lista zniknęła? Tutaj jest. E, co tu jeszcze? Euro U S D zero dziewięćdziesiąt dziewięć, dolar znowu odzyskał troszeczkę. Złotówka traci do dolara, traci do euro, no i oczywiście traci też do funta, a D X Y, D X Y zaczyna nam się odbudowywać. A jak D X Y się odbudowuje, to oczywiście złoto, srebro i miedź, wszystko w dół, w dół. Ropa naftowa też nam to troszkę podbiła, ale znowu zaczyna zawracać. No i Nasdaq się odbija, zobaczcie, bardzo, bardzo mocno. E, jeszcze chciałem Wam pokazać dzisiaj z mojego profilu, e, tweeta. Nie wiem, czy słyszeliście. To jest pani szefowa Banku Centralnego, która powinna siedzieć w więzieniu. Inflacja pojawiła się znikąd.
To już nie jest putinflacja, tylko to jest yy, znikądflacja, nie? Znikądflacja. Tak, dokładnie tak to wygląda. A przy okazji jeszcze, wykorzystując czas, wczoraj odbyła się dwieście trzydziesta szósta kryptowalutowa niedziela z Mike'iem i jest przy okazji konkurs, który tutaj Wam, który tutaj Wam opisałem w przypiętym poście. Możecie wybrać odpowiedź. Jaki był pierwszy film na kanale Mike Satoshi? Tego filmu już nie ma. To nie jest EOBot. Albo jaka była pierwsza seria na kanale Mike Satoshi? Podaj jej oryginalny tytuł i dlaczego lubisz yy, niedzielę z Mike'iem oglądać. dziesięć razy dwadzieścia pięć U S D T do wygrania. Mastermind tutaj robi nam Master of Puppets is pulling the strings. Przechodząc sobie do podsumowania. Byłem na Metalversie, zdjęcia, które udało nam się zrobić, to będą oczywiście, mm, będą oczywiście niedługo na stronie Kryptonarodu. Na stronie Kryptonarodu zaraz nowe funkcjonalności. Dzisiaj jeszcze na kanał wieczorem wlatuje film, o dwudziestej pierwszej wrzucę go. Nie będą to newsy, będzie to inny film. Dowiecie się, myślę, że bardzo przydatny. No i co? Fajnie było z Wami się spotkać na Metalversie. I najbliższe miejsce, na którym możemy się spotkać, to jest oczywiście Białystok, Kryptostok, osiemnastego listopada. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Nie będę przedłużał. Jeżeli Wam się podobało, wbijcie łapkę w górę. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!